Jest środa, dwudziestego czwartego lipca. Tu i teraz spotykasz się z dobrym Bogiem. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedne ziarna padły na drogę. Nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Siewca, o którym opowiada Pan Jezus, sieje hojnie i z rozmachem. Nie marnuje bezsensownie ziaren, ale nie boi się, że nie wszystkie ziarna trafią na idealny grunt.
Podobnie Pan Bóg nie boi się, że będzie zbyt hojny w swojej miłości. Kocha bardziej, niż jesteśmy w stanie to przyjąć czy zrozumieć. Zatrzymaj się przy tym obrazie Boga, hojnego w swojej miłości. Jakie uczucia rodzą się w tobie wobec Niego? W życiu miewamy momenty, kiedy dobrze nam się układa i łaska Boża przynosi w naszej codzienności błogosławione owoce. Bywa również, że z różnych powodów stajemy się mało podatnym gruntem dla Bożej łaski. W jednym i drugim przypadku Pan obdarowuje nas swoją miłością równie hojnie. Trwaj przez chwilę w świadomości, że miłość Boga do ciebie jest w swej obfitości niezmienna.
Wsłuchując się raz jeszcze w słowa dzisiejszej Ewangelii, uświadom sobie, że zgodnie z zapowiedzią Pana Jezusa prędzej czy później przyniosą one plon w Twoim życiu. Trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny albo nawet stokrotny. Jak myślisz, które słowa z dzisiejszej Ewangelii mogą być dla Ciebie najbardziej owocne?
Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedne ziarna padły na drogę. Nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je.
Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Na koniec opowiedz Panu Jezusowi o tym, co najmocniej dotknęło Cię podczas tej medytacji.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.